Cześć wszystkim, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj pracujemy ładowarką Liebherr 580 2+2, bodajże z 2011 roku. I dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować fajną funkcję, która jest dostępna w nie każdym Liebherrze niestety, ale jest to funkcja sterowania z joysticka. Nie trzeba używać kierownicy. Bardzo wygodna sprawa. Jak dla mnie przynajmniej bardzo fajnie się jeździ, przynajmniej nie trzeba machać dużo kierownicą przy zakrętach. Wiadomo, jest to kwestia przyzwyczajenia, ale ogólnie bardzo, bardzo fajna rzecz. Mamy tutaj po lewej stronie właśnie taki fajny podłokietnik, na którym jest joystick do sterowania prawo-lewo i sobie uruchamiamy go przyciskiem na desce rozdzielczej, oznaczony kierownicą ze strzałeczkami. No i mamy tutaj taki mały przycisk obok, który właśnie go uruchamia, tą funkcję tak jakby. No, sam przycisk nie wystarczy, to jest takie zabezpieczenie w razie gdyby się przypadkiem nawet nacisnęło, żeby nie przesunąć tego, żeby nie zablokować sobie, żeby nie wypaść czy przewrócić, nie wiem, tak, coś takiego. Aktualnie dzisiaj pracujemy sobie z przesiewaczem Powerscreen. Jest to przesiewacz horyzontalny, płaski, nie jest to żaden skośny, że materiał idzie po prostych sitach. Jest tylko przesuwany siłą jakby grawitacji, siłą silnika i rozdzielany na drobniejsze, na różne materiały. A jest zasilany po prostu kruszarką, która kruszy grube kamienie na właśnie takie dość mniejsze. Mam aktualnie kamień 8,16, 4,8 i piaseczek 0,4 i z drugiej strony wraca nieznaczna ilość powrotów, czyli to, co zostało słabo skruszone i to później odbieramy i wrzucamy z powrotem do kruszarki, aby to jeszcze bardziej rozdrobnić. Tu mamy materiał 0,4, niestety mamy tak beznadziejną pogodę, że albo jak jest wilgotny materiał, albo jak jest wilgotna pogoda, materiał strasznie słabo się chce odsiewać, ale na szczęście nie ma jakichś tam mega komplikacji na ten moment. Wszystko ładnie się sieje. Trochę się tylko sita zaklejają od piasku i pod taśmą, ale nawet piach bardzo ładny wypada z przesiewacza w miarę dobrym. Jeszcze nie jest taki nasiąknięty gruby kamień, który wrzucamy do kruszarki, dzięki temu w miarę to wszystko tam spoko funkcjonuje.
A kamyczki, które właśnie odebrałem, to jest ten powrót, czyli to, co nie jest dobrze skruszone, co się nie rozdzieliło w przesiewaczu. Ja to akurat sypię na grube kamienie, które są do przesiania, żeby nie zablokować kruszarki, bo jak sypiemy za dużo takich drobnych, to kruszarka tego i tak, i tak nie przerobi, nie przemieli, to będzie bez sensu robota. Tak to zmieszamy przynajmniej z grubymi kamieniami i wrzucając na kruszarkę wszystko się powinno dobrze skruszyć i odsiać. Teren mamy jaki mamy, ale dajemy radę, trochę wytrzęsie. Ale ja bardzo lubię tą maszynę, bo jest właśnie fajna, fajna, wygodna dzięki temu, dzięki funkcji skręcania joyem. Teraz dam kamerę trochę wyżej, żebyście widzieli, co tam się przed nami dzieje. Proszę bardzo, nie mamy. <clears throat> No to dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i będzie więcej filmików. Pozdrowionka, cześć, hej.